To dobiegniemy do Lechii w niedzielę? No zobaczymy jeszcze, zobaczymy.
Co, trenerze?
To riposta, trener mi obejrzy, a ja... Na koniec siódmej kolejki zagra grę Wejherowo zwycięzcy.
Dobra, ale nie pajacuj, skoncentruj się na robocie.
To nie jest już.
Ja?
Ja prowadzący. Ja obstawiam sam. Ja wolę sam obstawić.
Ale co ty ode mnie chcesz?
Trener, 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 teraz trzeba się skupić,
Nie, się pytałem, czy...
No mówię ci, ale ty zajmij się robotą.
sobie koszulkę, rozumiesz?
Witam wszystkich serdecznie. Chcielibyśmy kolejną kolejkę ligową obstawić. Do tej zabawy wytypowaliśmy Jonatana. Jonatan jest pasjonatą piłki nożnej, ogląda wszystkie mecze w telewizji, śledzi w internecie, dlatego jego wiedza na pewno jest duża i fachowa. Dlatego, Jonatan, zaczynamy, żeby nie przedłużać.
Okay.
Jonatan, mam pytanie pierwsze. Obie drużyny strzelą bramkę w pierwszej połowie. Tak lub nie?
Ja uważam, że tak. Strzelimy. My i Lechia i... Ale my strzelimy już w pierwszej dwie.
W meczu będzie parzysta ilość rzutów rożnych. Tak lub nie?
Nie. Nie. Siedem.
Padnie bramka w drugim kwadransie gry. Tak? Nie.
Tak.
Teraz będę, będziemy typować pary na tą kolejkę. Pierwszy będzie gospodarz, drugi gość, goście. Pierwszy mecz Śląsk Wrocław, Wisła Płock.
No tutaj bym obstawiał do przerwy remis, ale po przerwie bym tutaj dał na Śląsk.
Konkretny wynik nas interesuje.
jeden zero. jeden zero Śląsk.
Drugi mecz Termalica, Lech Poznań.
jeden zero dla Lecha.
Jonatan, z tego co wiemy, jesteś bardzo dobrze przygotowany, więc myślę, że te odpowiedzi są zbyt długie i te namysły trzeba konkretnie odpowiadać bardzo szybko.
Okej, i szybciutko. Okej.
Trzecia, trzeci mecz Cracovia Kraków, Ruch Chorzów.
dwa jeden Cracovia wygra.
Piast Gliwice, Pogoń Szczecin.
Tutaj jeden jeden remis.
Legia Warszawa, Arka Gdynia.
dwa zero.
Zagłębie Lubin, Górnik Łęczna.
dwa jeden.
Jagiellonia Białystok, Lechia Gdańsk.
To już powiedziałem dwa jeden.
Dla?
Go, gospodarzy.
Bardzo dobrze sprawdzałem twoje przygotowanie. Korona Kielce, Wisła Kraków.
No tutaj będzie jeden dwa.
jeden dwa.
Czyli Wisła dwa jeden.
I miejmy nadzieję, że wyniki Jonatana się sprawdzą, a szczególnie ten jeden Jagiellonia Białystok, Lechia Gdańsk. Trzymamy Jonatana za słowo. Obiecuję, że będzie to nasze zwycięstwo dwa jeden dla nas. Wszystkich zachęcamy do przyjścia na stadion, dla gorącego dopingu. Myślę, że Jonatan spełni naszą, swoją obietnicę, a naszą, nasze marzenie i wynik będzie korzystny dla nas dwa jeden. Dziękuję i pozdrawiam.
Dziękuję. No.